Komiks o surferach. Surfing to nie jest coś, co mnie zachęca. Nigdy nie surfowałem, chociaż wychodząc na balkon mojego balkonu, mojego mieszkania w moim tak zwanym rodzinnym mieście, niedaleko zawsze miałem jeziora. Jeziora, gdzie, no, może nie tyle surfing, ale ostatnio sup, czyli deski takie, na których się odpycha, e, różnego rodzaju kajaki, rowerki, łódki. I właśnie dlatego wypożyczyłem sobie z biblioteki komiks Aja Dungo pod tytułem In Waves, w oryginale u nas Fale. Wydawnictwo Marginesy. Około trzysta sześćdziesiąt stron w mniejszym formacie. Opowieść o surfingu i chorobie. Na okładce barwy niebieskie i proste, minimalistyczne kształty, w których opowiedziana jest cała historia. Tak więc mamy tutaj pastelową paletę barw od niebieskiego po brązowy, stonowany brązowy. I ten podział jest utrzymany konsekwentnie. Kiedy wracamy do przeszłości, to mamy właśnie coś a la sepia, brązowa sepia z przeszłości, a współcześnie mamy niebieski kolor, można by to powiedzieć kolor morza, kolor fal surfowania, chociaż to brązowe surfowanie w przeszłości też jest. A bowiem artysta, rysownik, komiksiarz opowiada nam historię swojego życia. Może, może wejdę jednak do domu z balkonu i zaczniemy tę recenzję czegoś, czego się nie spodziewałem i nawet nie planowałem ani czytać, ani nagrywać. Żarłok i Skura
I Mando.
Jerry.
Bogusia.
Szymas.
oraz nasi goście. Zapraszamy.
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 Powiedziałbym, że mamy do czynienia z komiksem historyczno-biograficznym, autobiograficznym. Dlatego, że autor łączy historię surfingu z historią swojego życia. Przeplata. Jeden rozdział z przeszłości. Zaczynamy od tysiąc osiemsetnego roku na Poli- Polinezji, Hawaje. Obserwujemy, jak rdzenni mieszkańcy Polinezji pływali po morzu na deskach i stamtąd ponowno wywodzi się surfing. I przenosimy się co rozdział do współczesności.
gdzie mamy opowiedzianą historię miłosną związku głównego bohatera, czyli autora komiksu, który jest zakochany w Kristen i Kristen okazuje się jest chora na raka. Najpierw na raka kości. Widzimy, że zamiast jednej nogi ma protezę i to jest już jakby od początku stan faktyczny, zastany, jaki obserwujemy. Narracja przeplata się niechronologicznie, więc czasami widzimy, jak oni się poznają później niż na przykład ich wspólny wyjazd. To jest zależne od tego, jak artysta nam chce opowiedzieć tę historię, a chce ją nam opowiedzieć w sposób troszkę zaskakujący, troszkę wzruszający i połączyć właśnie tą historię z historią surfingu. Dlatego, że on sam surfował również ze swoją dziewczyną i ona też surfowała. I ich znajomi też surfowali. Więc um, czy to jest opowieść o surfingu? Jest to opowieść o surfingu i o pasji, jaką może być surfowanie. I jak to surfowanie pomaga im przetrwać trudne chwile, czyli chorobę e, raka e, kogoś w swojej paczce. I mm, w przeszłości przenosimy się również do późniejszych czasów, kiedy sport zaczyna się rozwijać, kiedy e, widzimy taką mini biografię jednego z najbardziej znanych i wpływowych sportowców, Duke'a, który najszybciej jeździł, był najlepszy, najbardziej sprawny, a potem widzimy historię Toma, który znowu był nie tak dobry, ale był zafascynowany surfingiem i zmodernizował deski, inspirując się na przykład jakimś starym wrakiem łódki. Na przykład ten Tom dorobił deskę sterującą taką płetwę pod deską główną i wydał też jedną z największych, najbardziej taki, taką biblię surfingu książkę. I też jest kolejna przyjaźń w przeszłości, czyli ten Duke poznał się z Tomem i oni zostali przyjaciółmi, razem surfowali, czyli można powiedzieć taki praktyk i teoretyk surfingu. Spotkali się razem, byli parą kumpli, dobrych przyjaciół, a w teraźniejszości, czyli w tych niebieskich barwach, widzimy, jak również gromadka nasza się spotyka, ale też jak ta ich ekipa się no, Jak, no nie chcia, chciałem powiedzieć, dezintegruje i rozpada z powodu tej choroby, ale to jest bardziej o tym, jak ta choroba wpływa na nich i może tutaj zacytuję wam jakby konkretne sceny. Dziewczyna Kristen jest już na wózku inwalidzkim i nie może pływać w wyniku tam chemioterapii i, i wszystkich przejść. Jedyne, co może robić, to siedzieć w tym wózku na plaży i obserwować, jak jej znajomi surfują. W pewnych momentach właśnie twórca zadaje nam pytanie, czy wypada surfować, zamiast obserwo- zamiast opiekować się tą dziewczyną. Ehm, Poprzez monolog wewnętrzny tych surferów, którzy no właściwie można ich oskarżać o ucieczkę, to, to z jednej strony, a z drugiej strony po chwili dowiadujemy się, że obserwowanie właśnie jak jej znajomi surfują, to dla Kristen to było no najlepsze, co mogła robić. Kiedy nie miała siły i jedyne, co mogła robić, to, to z nimi być w taki sposób, że ich obserwowała, jak oni surfują. Oprócz tego mamy tutaj dużo plansz, które pokazują nam, czym jest surfing, no, w metaforyczny sposób, że, że surfing to jest właśnie trwanie, to jest życie, to jest, to jest sens życia, to jest... I, i dlaczego, i dlaczego jest to wyjaśniane? E, dlatego, że na przykład kiedy jesteśmy na fali, to jesteśmy odcięci od problemów, e, jesteśmy sami swoim sterem. E, taka metafora statku właśnie, tak, którym sterujemy poza wszystkimi innymi. Jesteśmy nie tyle co samotną wyspą, ale właśnie takim statkiem, który po tym morzu pędzi i, i, i ogląda świat. No, a też pytanie jest takie, po co opowiadać taką historię? W jednej z recenzji, już nie pamiętam dokładnie cytatu, czytałem, że no już trochę jest to wyeksploatowany temat w komiksiarni, czyli no, choroba głównego bohatera, czy choroba, autobiografia. Dużo jest autobiografii w komiksie rzeczywiście, ale tutaj okazuje się, że w rzeczywistości było to jakoś ugruntowane, żeby ten komiks powstał. Albowiem właśnie ta dziewczyna, Kristen, prosiła naszego komiksiarza Ala Dungo, żeby w jego sztuce zachował jej historię. Dowiadujemy się tego pod koniec książki.
I to jest też po części jej komiks, tak? Ona jest twórcą tego, tej historii. Ona, ona tworzy tę historię, bez jej choroby nie byłoby tej opowieści, która chwyta za serce, jest mocno wzruszająca, poruszająca i skłaniająca nas do tego, żeby właśnie cieszyć się życiem, cieszyć się chwilą, szanować znajomych i, i, i spędzać wspólnie czas. I właśnie kończy się to przez tą niechronologiczną narrację, kończy się w taki sposób, że oni cały czas jakby płyną. Nie, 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 coś pomieszałem. Jest, jest takich kilka zakończeń, powiedziałbym, bo jest zakończenie i w przeszłości, i w tej narracji przeszłej, w sepii, gdzie też mamy taki epilog, gdzie już ten Tom, czy, czy ten Duke jest już starszym człowiekiem i właściwie wypadł z obiegu i ktoś o nim robi film. I też mamy pożegnanie z tą Christine, bohaterką, i w pewnym momencie łączą się te dwie narracje, tylko raz, tylko na jedną kartkę komiksu te dwie narracje, te dwa kolory ze sobą się łączą na jednej stronie, tworząc e, taką, e, no taki ewidentny split screen, powiedzmy, i, i związek przeszłości z teraźniejszością. Aczkolwiek właśnie tutaj, jeśli chodzi o minusy, to no największe pytanie, jakie miałem, to czy to było sens łączyć te dwie części. Bo trochę dla mnie tutaj są takie komiksy dwa. Jeden to jest biografia Duke'a i Toma i ich przyjaźni, a druga to jest właśnie ta współczesna historia miłości pomiędzy Alem a Christine, których notabene możecie zobaczyć na Instagramie komiksiarzy, bo y, obecnie Christine już niestety nie żyje. On po iluś latach znalazł drugą kobietę, z którą się ożenił ostatnio, jak widziałem, ale ta Christine zawsze na tym Instagramie występuje i jest pamiętana i jest wspominana. I na Instagramie już na poście ten twórca porusza taki problem, że no, on już myślał, że on już się nigdy nie będzie chciał żenić, że będzie chciał być samotny, dopóki nie spotkał Moniki. I, i Monikę też możemy zobaczyć na Instagramie. Możemy zobaczyć kadry z In Waves, możemy też zobaczyć inne komiksy. Nie czytałem innych jego komiksów. No i właśnie wracając do tej przerwanej dygresji, to czy te dwa światy się łączą? Trochę jest to dla mnie taki zgrzyt miejscami, ale biorąc pod uwagę, że To jest trzysta sześćdziesiąt stron, ale powiedziałbym, że to jest tylko trzysta sześćdziesiąt stron. Dlatego, że dialogi są szczątkowe w tym komiksie i jest wiele kadrów, kiedy widzimy tylko sylwetki surfujących sportowców i emocje, reakcje. To obserwujemy. Albo też w przeszłości pewne fakty, tak, deski. Widzimy, jak te deski wyglądały. Widzimy, no co właściwie w tej przeszłości widzimy. Głównie, głównie ten sprzęt. Ten sprzęt zapada w pamięć. E, walor edukacyjny jest i taki zaskakujący, bo dla mnie nie spodziewałem się, że na przykład te deski przeszły ewolucję, ale że część z tych desek to była ogromna. To wręcz to były deski na wysokość dwóch ludzi. Tak więc szczerze powiem wam, że jeden z tych rozdziałów czytałem właśnie nad jeziorem i, i zapragnąłem trochę tak, jakby to było posurfować. No akurat na jeziorze jest krótka fala, mała fala, nie ma, znaczy w ogóle nie ma fali, <laughs> ale taki sup, czyli deska, chyba w wersji dmuchanej też jest, na której można stanąć i po prostu się odpychać wiosłem. To jest jakaś ciekawa alternatywa, już chodzi to za mną po głowie od jakiegoś czasu. I um, znowu przerwałem jakąś dygresję. A, tak, wiem. I długość. To się bardzo szybko czyta. Myślę, że w pół godziny czterdzieści pięć minut można to przeczytać i obejrzeć. Yy, dlatego to nie jest długie i biorąc pod uwagę może tę te, te płynność <laughs> w czytaniu, to te dwie zazębiające się historie da się za jednym razem zjeść, prze-, przetrawić i powiedziałbym, że moja ocena to jest takie osiem na dziesięć. To jest przede wszystkim dobre ze względu na emocje. To jest wzruszający, trudny komiks czasami do czytania ze względu właśnie na motyw tej choroby i raka i odchodzących ludzi, i pożegnania ludzi. No i ucieczka, ucieczka w surfing, ucieczka w hobby, ucieczka w pasję. I także pytanie, czy etyczne jest uciekać w pasję. I odpowiedź, jaką daje nasz tutaj autor, to jest, jest, jest ciekawa, bo jakby jest napisana z perspektywy kogoś, kto w tym był, kto był w takiej sytuacji. Komiks autobiograficzny, komiks, komiks, na który warto zwrócić uwagę. Jeżeli ktoś ma uczulenie na sztukę komiksową jako niepoważną, no to można mu zaprezentować coś takiego. Na koniec jeszcze jako jeden plus chciałem uwzględnić, że autor świetnie dobiera emocje. Chodzi mi o wyrazy, wyraz twarzy, rysy twarzy, o O gesty na e, twarzy, o... Kiedy on maluje samą tę Kristen, no to patrzenie na, na wyraz oczu, ust, twarzy, to jest, no, to jest, to jest, to jest, to jest, to jest ciężkie, to jest ciężkie, bo z jednej strony widzimy, że ona jest uśmiechnięta, czyli cieszy się tym surfingiem, a z drugiej strony widzimy, że ona jest smutna, że ona odchodzi. I ta postać stoi pomiędzy światem żywych a światem zmarłych. Ta postać stoi pomiędzy światem surfingu żywego a martwego, który jest już w przeszłości. I ona odejdzie do tej historii, ale to, jak rysownik dobiera właśnie um, kształt poszczególnych linii, uśmiech, delikatny uśmiech. Ona trochę czasami ma taki typowy uśmiech Monalizy, że nie wiemy, czy się śmieje, czy, czy się nie śmieje, czy się uśmiecha, czy nie. I, i te reakcje ludzi są tutaj w punkt narysowane moim zdaniem. Nie dają też te emocje jasnych odpowiedzi często. Trzeba wczuć się w komiks, aby poczuć, poczuć tę sytuację i wtedy te wyrazy na twarzy, jakie się pojawiają wśród bohaterów, to robią, robią efekt rzeczywiście taki zamierzony, jakbyśmy oglądali jakiś poruszający film z doskonałym aktorstwem. Tyle na dzisiaj ode mnie. Komiks polecam. No, jeżeli ktoś jest miłośnikiem sportów wodnych, to będzie to dla niego do, dodatkowy atut. Natomiast ja nie siedzę w tego typu um, zabawie, więc dla mnie to była przeszkoda. Jakby nigdy nie kupiłbym w ciemno takiego komiksu. Akurat miałem możliwość go wypożyczyć, więc spróbowałem i tutaj nie żałuję, bo pomimo, że nie siedzę w sportach wodnych, to wciąga. Wciąga jak fala. Tyle na dzisiaj ode mnie. Dziękuję patronom za wsparcie tej audycji. Zapraszam również innych na Patronite Skura albo na kolejne odcinki Żarłok T V na YouTubie. Trzymajcie się. Do usłyszenia w przyszłości. Hejka, cześć.